No witam cię widzę, jestem Przemek, to jest G4skins i dzisiaj potestujemy sobie skrzynki. Ale zanim to przypomnę wam o swoim kodzie promocyjnym, macie go w lewym górnym rogu. Tutaj jeszcze pokażę wam na stronce, jest to kodzik z Przemko z trójką w środku, z O na końcu. Daję wam w tym momencie 10% do doładowania, dla nowych użytkowników jest skrzynka złoty 60 na start. Ja pamiętajcie, że ja was do tych depozytów nie zachęcam, trzeba mieć 18 lat, to jest bardzo ważne i również ważną kwestią jest to, żeby pamiętać, że to co włożycie na stronę możecie stracić, także zawsze jest ryzyko. I co, może na początek rozlosujemy sobie zwycięzcę z poprzedniego filmu. Tutaj też jak poprzednim razem nie losowałem konkretnego skina, tylko losowałem skina od 15 do 20 zł, czyli zobaczymy, kto będzie szczęśliwcem i kto zgarnie takiego właśnie skinka. Dobra. <clears throat> 39 komentarzy. Johnny K3Z Poko. <laughs> Okej. W takim razie, jeżeli potwierdzisz mi to w komentarzu poniżej, zgarniasz właśnie takiego skinka. No i co? Tutaj możemy sobie zamknąć, tutaj zamykamy. Ja wam też jeszcze może przypomnę na sam początek, jakie prezenty są do zgarnięcia z moim kodzikiem. Jeżeli właśnie ktoś chciałby zaryzykować i spróbować, no tutaj macie takie rękawiczki. Na szybko jeszcze tylko sprawdzimy, ile jest osób. 182 osoby na rękawiczkach. Na kałaszku za 240 mamy 190, tutaj mamy kałaszek za 208, za 193, koska jest również za 710, tu już jest prawie 100 osób, brakuje jednej do stówy tak naprawdę. No i jeszcze ta emeczka, ona jest najświeższym prezentem. Tu jest 77 przy depozycie właśnie 15 zł macie szansę zgarnąć każdego z tych skinów. Także tak to wygląda, ja sobie też na szybko sprawdziłem, aha, jeszcze pełny ekran, też sobie jeszcze na szybko sprawdziłem, jaką skrzynkę testowaliśmy ostatnim razem, no i to była skrzynka ta. Więc teraz zaczynamy od tej eventowej, teoretycznie ona zniknie za jakiś czas, więc nie wiem, czy jest sens ją testować, ale skoro już jest i skoro się mieści w widełkach, no to czemu by tego nie stestować? Więc zobaczmy, ja ogólnie robiłem test tych skrzynek na streamie ostatnio. Też możecie dziwić się w prawego górnego rogu tutaj mój balans. Jeżeli ktoś bywa na live'ach, no to doskonale wie, skąd ten balans jest, bo my też bardzo, bardzo dużo kręcimy na streamach. No i jest jakby raz jest dużo, raz jest mało, tak to wygląda. Ostatnio właśnie był dzień, gdzie naprawdę fajnie poddawało, tak jak i tutaj naprawdę oddało niesamowicie mocno, oby to nie był jedyny skin, no bo na razie widzę, że ta petka leci cały czas. To okej, jest maczek, no tutaj zobaczymy, tutaj raczej jest potencjał na to, żeby ta skrzynka się zwróciła, ale czy się zwróci? O, teraz się zwróci na pewno, dobra. Ona myślę, że będzie ze zwrotką stuprocentową. Pytanie, czy będzie jakiś fajny profil, bo to jest w sumie tylko 60% na tą P2000. Ale jak byłoby naprawdę dużo, dużo więcej. Ale zobaczymy, no mamy jeszcze trzy skrzynki, o kurcze pieczone, bo Next teraz to wywalił za 140, no i teraz niestety przegrywamy. Tutaj jak nic nie spadnie na lewo, no to batla będzie w plecy.
Ale naprawdę nie spodziewałem się takich profitów. Ej, i nie wiem, chyba i tak nie będzie moje. Kurczę, ale patrzcie to, ze 160 zrobilibyśmy 362 zł. No tutaj akurat fajnie, bardzo fajnie ta skrzynka oddała. Niestety nie dla mnie, no ale cóż. Dobra, dajmy sobie P90, to jest akurat, jeżeli Wojtek, który bywa na streamach, ogląda, no to pozdrawiam, bo on zawsze jak wpada na streama, no to zawsze mówi, że no to dla mnie P90 na 4 osoby i zawsze jak jest właśnie Wojtuś, to on nawet się nie wita, tylko od razu mówi, że P90, żeby otwierać. Chyba jego ulubiona skrzynka. Mam znowu Botanexa, więc zobaczymy, czy Botnexik tutaj dołoży się, czy zabierze. Szybka kawusia, też niedawno wstałem, więc trzeba się dopiero rozbudzić. Widzę, że na razie jest bardzo, bardzo równo, ale finalnie okej, teraz ta P90 naprawdę fajnie odskoczyła. Finalnie po tych trzech skrzynkach jeszcze nawet zwrotki nie ma w tej batli, więc może być różnie do końca, jeżeli tak będzie dawać. Z tego, co otwieram na streamach, no to ona się w 99% zazwyczaj zwraca, ta skrzynka. Tylko właśnie to jest... O kurcze pieczone, tutaj jak dało. Ej, dobra, te P90 mam wrażenie, że oddają zawsze. One oddawały zawsze mega dobrze, jak otwieraliśmy je na czterech, a wiadomo, były dwie osoby więcej, więc też ten balans był od razu dużo większy z tej całej puli. No tutaj jestem ciekawy, bo mamy 1 na 1, a to już jest naprawdę grubo powyżej 200 zł, mam takie wrażenie z tego, co gdzieś tam patrzyłem sobie mniej więcej, albo mi się wydaje. Tak jest, dokładnie, 200, 251 nawet, czyli teoretycznie też się skrzynka zwróciła, też dała profit prawie 100 zł, więc ogólnie jak na battle 1 vs 1 uważam, że dosyć, dosyć mocno dała. Dobra, no i co, dajemy sobie, lecimy sobie z kolejną. Na razie każda batla zwróciła się naprawdę i to z nawiązką. Mamy teraz One Try, dobra, zobaczymy, czy One Try nam odda. Mamy tak samo 1 na 1, też w ogóle jest ostatnio dużo nowych subskrypcji, więc też jeszcze może tak napomknę tylko, na czym polega ta seria. Seria polega na tym, że testujemy każdą skrzynkę, otwieramy ją 1 na 1 z botem, znowu z Botnext, nie wiem, co jest grane. Otwieramy każdą skrzynkę 1 na 1, 10 sztuk i jakby patrzymy, które skrzynki warto otwierać, które skrzynki po tych 10 się zwracają, które nie. Wiadomo, że to jest tylko 10 prób, więc przy na przykład kolejnych 10, przy kolejnych 15, 20 może być całkiem inaczej. No ale takie 10 otwarć też daje mniej więcej pogląd na to, czy skrzynka ma potencjał, czy właśnie jest na tyle procentowa, że gdzieś tam jest bardzo duże ryzyko otwierania tych skrzynek. Na ten moment tak naprawdę już jesteśmy po, nie wiem ilu, po 10, po 15 odcinkach z tej serii. No i mam wrażenie, że chyba nie oddały, <clears throat> nie wiem, może 5 skrzynek się nie zwróciło, więc na razie naprawdę idzie całkiem, całkiem fajnie. Takie battle 1 na 1, jasne, że jest dużo większa szansa na to, że wygrasz tego battle, ale też szansa rośnie na to, że profitu z takiej battle nie będzie, no bo wiadomo, że czym mniej osób na battle, tym mniejsza szansa na to, że ten profit będzie większy. No ale tak powiem szczerze, z tego, co sobie patrzę po tych odcinkach, no to naprawdę one się fajnie zwracają. No i tutaj kolejna batla, która się nam zwróciła i to nawet udało się ją wygrać. Pierwsza batla w dzisiejszym odcinku wygrana.
Ostatnio właśnie nagrywałem od stówy do kosy. <clears throat> Mówię tak, spróbuję, stestuję, zobaczę, bo te kosy były trochę tańsze, więc chciałbym zobaczyć, jakby ten próg wyjścia do kosy był dużo mniejszy niż poprzednim razem, jak tą koskę udało mi się zrobić, więc mówię, stestuję, zobaczę i nie wygrałem przez cały odcinek ani jednej battle, nie? To jest dla mnie hit. Macie ten film na kanale właśnie u mnie, to jest chyba w ogóle poprzedni odcinek, także jak ktoś nie widział, no to zachęcam do obejrzenia. A my teraz mamy Acze. Jeżeli chodzi o tą skrzynkę, no to ja akurat bardzo, bardzo dużo katuję na streamach. No bo fajnie oddaje, fajnie oddaje, więc zobaczymy. Zawsze jak mówię, że coś fajnie oddaje na streamie, no to później na filmie oddaje średnio, więc zobaczymy, czy teraz będzie tak samo. No w niej jest duży potencjał, tylko że tu jest właśnie, ona kosztuje 18, przez co no tu naprawdę musi fajnie dać, żeby ona się zwróciła. No i dobra, i mamy tak naprawdę praktycznie zwrotkę tych dwóch ostatnich skrzynek. 9, 17, no okej, na razie wygrywam. Ale z tego, co patrzę po dropie, no to ta skrzynka ma na ten moment najmniejszy potencjał na to, żeby się w ogóle zwrócić, także zobaczymy. No tu jest 11. Ciężko, ciężko to może być z tą skrzynką. Tu jak nie poleci jakaś bomba, a na razie się na to nie zanosi, to będzie lipo. Właśnie jestem ciekawy, czy poleci w ogóle jakaś gwiazdka przez ten dzisiejszy film. Kurczę, bo Mandura teraz wydropił dosyć dużą ilość skinów, a mi cały czas leci właśnie coś po złotówce, po 70 groszy. Mam wrażenie, że wymknęło mi się ta batla. Uuu, no i tyle, no i tyle. Green Laminat, no i tutaj chyba kończy, dokładnie tak, kończy całą tą dyskusję o tym. Gdyby nie to, wygrałbym, gdyby nie to, to bym wygrał tą battle, no ale gdyby nie ten kałach, no to też nie byłoby zwrotki niestety z tej batelki, czyli tak <clears throat> jak mówiłem na początku, to co na streamach oddaję, na filmach niekoniecznie. Dobra, teraz mam nową erę, zobaczymy co tutaj. Tak samo 1 vs 1, 10 skrzynek, no i testujemy, zobaczymy. Tutaj też to jest ta skrzynka jedna z moich ulubionych, jeżeli chodzi o streamy, też ją dużo otwieram, ale to też bardziej właśnie dlatego, że wy piszecie, żeby ją gdzieś tam dawać do batli, a niżeli właśnie tam ode mnie, no bo ona ma równe procenty, w sensie to jest tak jakby na Kałgarza, ale bez Kałgara. No i też w tym wypadku nie ma tutaj żadnej bomby, czyli tutaj najdroższym skinem jest skin za 47, więc ryzykujemy tak naprawdę 18, tylko po to, żeby ewentualnie potroić to, co może wypaść. Jakby nie ma szansy na żadnej kosy, nie ma szansy na coś takiego mega grubego. No więc tak pod taki pewny, powiedzmy, pod taką pewną zwrotkę albo zbliżenie się, albo po prostu nie stracenie, to jest ok, ale pod jakieś takie właśnie szanse kosy czy szanse drogiego skina, no raczej tą skrzynkę bym omijał.
No i tutaj na razie widzę, że jest dosyć mocna lipa, bo Bot Liga, no jak to Bot Liga? No niestety, niestety zabiera dosyć mocno. No i tu już się nic nie wydarzy, ta batla będzie przegrana, co prawda jest z profitem, ale jest przegrana niestety. No i to mi się nie podoba, i to mi się nie podoba. Dobra, dobra, w takim razie lecimy sobie z kolejną. Mieliśmy teraz tu i mamy teraz procentówkę, okej, no tutaj procentówki jestem mega ciekawy, bo tu może być totalne gówno, a może być naprawdę jakiś kozak. <coughs> Ogólnie USP-ki na Kałgarze bardzo lubię otwierać, bo one dosyć, dosyć fajnie dają. Bardzo często leci ten King Confirm, dosyć często leci ten Dark Water, więc no jest też naprawdę dosyć duża zwrotka z tej skrzynki i też ten Kajman bardzo fajnie, bardzo fajnie leci, ale to mówię, tak jak na Kałgarze, a nie z tych właśnie zwykłych, bo tamten te zwrotki są raczej mniejsze, ale tu nam jak dało, 200, czyli nam się już tym jednym USP-kiem cała batla zwraca. Okej, jemu dało też 200, no niesamowite to jest. Niesamowite, jak tu już jest X2, grubo X2, a przed nami jeszcze tak naprawdę połowa batli, więc tu może się wydarzyć wszystko. Może być też tak, że do samego końca będą leciały tu USP-ki. Swoją drogą, jaka jest szansa na tego USP-ka? 0,5% niecałe, okej, no to dziwne, że poleciało mi i skrzynka później poleciało dla bota Ginolda. Szkoda, że nie coś grubszego dla mnie. No na ten moment z tego, co widzę, mamy remis, no bo te wszystkie USP-ki są dokładnie, dokładnie tyle samo warte. No i tak właśnie kończymy, czyli to będzie remisowo. No i teraz będzie losowanie. Ja w tych losowaniach akurat za dobry nie jestem, najczęściej przegrywam, akurat tu mi się udało wygrać. 420 20 zł i 16 groszy. Okej, całkiem, całkiem przyjemnie to dało. Sprzedajmy sobie wszystko. Stwórz bitwę. No i co? No i lecimy dalej. Tutaj mieliśmy teraz fewerki. Tych fewerów jestem ciekawy, bo one na Kałgarze naprawdę oddają mega, mega mocno. Tutaj mega często lecą te kostki za 5 koła. Już wam pokazuję, które. O te. To jest swoją drogą kosa, na której ja straciłem chyba z 1500 zł, bo ja ją kupiłem, jak ona była w tym piku cenowym i ona później zaczęła spadać i powiem szczerze, że na nie straciłem tyle pieniędzy, ale teraz sobie kupiłem motylka ostatnio i na nim już zarobiłem X2 Marble Fade'a, bo go kupiłem bodajże za chyba 5200, a w tym momencie jest za prawie 10, także udało mi się niesamowicie. Ja mówię, kurde, jest ryzyko, w sensie, no bo był ten dołek cenowy, jeżeli chodzi o kosę. No i mówię, kurde, zaryzykuję, bo to naprawdę może być fajna inwestycja. Ona mogła fajnie odbić, no i faktycznie odbiły, więc na razie jestem dosyć, dosyć fajnie zarobiony, jeżeli chodzi o ten nóż.
Dobra, ale co w tej batli? No tej batli jest dosyć mocna lipa. Mamy tylko łempeki tutaj na lewo. Tutaj mamy tego Galila, ale finalnie ta batla jest w dosyć, dosyć duże plecy. Ona, mówię, ta skrzynka jest super, ale na Kałgarze. Na zwykłym trybie nie siedzi. Ogólnie nie bardzo właśnie przypadam z tym fewerem. Bo po prostu słabo daje bez Kałgaru. No i tak jak widzicie tutaj, no ja dropnąłem 62, bot next dropnął 13. Finalnie mamy 75 dla mnie. No nie jest to za dużo, bo tutaj naprawdę są dosyć, dosyć mocne plecy, no ale bywa i tak. No i co widzowie, dajcie mi znać w ogóle, czy chcielibyście, czy ogólnie wolicie taki format, jaki jest teraz, czyli na przykład, że ja wam mówię, że wygrywa osoba skina od 15 do 20 zł. Dla mnie to jest też lepiej, bo ja nie muszę wypłacać konkretnych skinów, ja też często o tym zapominam, więc jakby mi to jest na rękę, że ja wam mówię, że do wygrania jest skin od takich widełek do takich widełek i jakby tyle. Jeżeli wolicie konkretne skiny, żebym wam rozdawał, na przykład, że nie wiem, dzisiaj jest do wygrania taki, taki Glock, no to dajcie mi znać po prostu w komentarzach, bo chciałbym wiedzieć po prostu, co wy wolicie. No i co, no to jeszcze na koniec pokażę wam prezenty na tą kostkę. Cały czas mamy te 99 osób, ona jeszcze sobie czeka. Tutaj ostatnio właśnie były, ostatnio spadła na live dla widza i od razu dzień później dołożyliśmy nową. No i co widzowie, no pamiętajcie o tym, że do wygrania w tym filmie macie skina od 15 do 20 zł, wystarczy skomentować ten film, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i co? No i pamiętajcie o tym, że streamy są praktycznie codziennie, więc zapraszam was każdego wieczoru po godzinie 18, 19, tak w sumie bardziej po 19. Więc widzimy się na streamach, widzimy się na filmach. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.